Wrzucić też na... Bo on po prostu major, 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 cholera, o cholera, major, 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 o cholera. Te kolorowe, wspaniałe kobiety są pachnące i nie wiadomo, jak one wyglądają. Seksualne, seksualne. <laughs> Tak mogę powiedzieć, cholera jasna. No i to właśnie takie coś można sobie. Wspaniałe kobiety, wspaniałe kobiety, te są erotyczne, cholera, cholera, cholera jasna, spódnica ciasna, a pod spódniczką majtki czerwone, a pod majtkami cipka ogolona i pachnąca. Dobra, na razie, trzymajcie się. Dobrej nocy.